Dziękuję bardzo. Dzień słoneczny, wzruszający, bo to jest kolejne spotkanie, gdzie mamy okazję podpisywać ważne dokumenty, a to dzisiejsze spotkanie jest szczególnym spotkaniem, bo finalizujemy nasze rozmowy, negocjacje dotyczące podpisania umowy na kolejne dwa lata, na kolejne dwa sezony. Umowy znaczącej, tak sądzę, dla Pogoni przede wszystkim, jak również dla Grupy Azoty. Też przy okazji rozmów o nowej umowie, o kształcie tej umowy, mieliśmy możliwość oceny dotychczasowej współpracy, szczególnie w ostatnich latach. Pochylić się nad wieloma kwestiami, które dotyczyły zarówno sponsora, jak i, jak i klubu. I muszę powiedzieć, że z punktu widzenia Grupy Azoty ta ocena była i jest bardzo pozytywna. I w tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować właścicielom, zarządowi Pogoni Szczecin, panu prezesowi Mroczkowi, panu prezesowi Adamczykowi, bo tu muszę powiedzieć, że wiele kwestii czasami, które się pojawiały w sposób dynamiczny, rozwiązywaliśmy szybko i tak sądzę z korzyścią dla piłkarzy, dla Pogoni Szczecin. Oczywiście te ostatnie miesiące z punktu widzenia nas jako sponsora nie były łatwe, bo z jednej strony ta codzienna rzeczywistość oceniana przez nas bardzo pozytywnie w relacjach z klubem, a z drugiej strony byliśmy narażeni, tak to określam, na różnego rodzaju ataki jako sponsor, jako wiodąca grupa chemiczna europejska ze strony, no trudno mi powiedzieć, przyjaciół piłki nożnej Pogoni Szczecin, bo były to formy różnych wystąpień przeciwko Grupie Azoty, gdzie w tle pojawiała się kwestia dalszego kontynuowania współpracy z Pogonią Szczecin, sponsorowania Pogoni Szczecin. Bardzo mocno ten głos wybrzmiewał I tu jedynie, żeby nie zaogniać tej sytuacji, nie powracać do tego, co nam dużą przykrość sprawiało, gdzie musieliśmy uzasadniać wiele nieprawdziwych informacji wygłaszanych w przestrzeni, krzywdzących, całkowicie nie mających potwierdzenia w rzeczywistości, a które de facto te działania mogły doprowadzić i w pewnym momencie swoimi opiniami, z, szczególnie z panem prezesem Mroczkiem się dzieliłem, że może dojść do takiej sytuacji, że okoliczności zmuszą nas do zweryfikowania kontynuacji współpracy z Pogonią Szczecin. Dla nas to było niezrozumiałe, bo część z tych osób często widzimy na stadionie Pogoni i to jest pytanie i też jakiś apel do środowiska kibiców, żeby rzeczywiście tych kibiców zapytali, jakie intencje, jaki interes mieli w tym, żeby takie działania podejmować. I tu te nazwiska można wymienić pana posła Nitrasa, Obryckiego i Marchewki. No to każdy, kto otworzy internet, zerknie na wypowiedzi, gdzie w tle ta wątpliwość i pytanie co do dalszych losów naszej wzajemnej współpracy była podnoszona. Na to pytanie ja odpowiedzi znaleźć nie mogę, nie szukamy, patrzymy w przyszłość i to jest najważniejsze. Ta współpraca układała się i układa bardzo dobrze, czego efektem jest dzisiejsza umowa, która została wypracowana i uważam, że ona jest umową bardzo dobrą. Ponawiamy rozwiązania, o których mówiliśmy poprzednio, czyli jako sponsor nie chcemy premiować znalezienia się w ósemce. Interesują nas sukcesy Pogoni Szczecin i to na miarę tej drużyny, tego trenera, władz klubu. Jesteśmy przekonani, iż ten sukces już był w zasięgu ręki mimo nieszczęśliwego początku sezonu ubiegłego. W pewnym momencie ja byłem gotów wszelkie zakłady przyjmować, iż Pogoń będzie na tak zwanym pudle. I to wydawało się, iż jest oczywista oczywistość. Jednak życie sportowe jest takie, że splatało niespodziankę i gdyby nie te przerwy, tak sądzę, reprezentacyjne, to tego rozpędu Pogoni nikt nigdy i w żadnym momencie by nie zatrzymał. Drużyna ma ogromny potencjał, ma perspektywy i miała po zmianie trenera i w tych, w tym ostatnim sezonie już to, co chcielibyśmy zawsze widzieć, czyli determinację, walkę, Wypluwanie płuc na boisku, nieoszczędzanie się, nie przechodzenie obok meczu, bo każdy kibic ceni walkę i jest w stanie wybaczyć porażkę czy remis, jeżeli widzi to zaangażowanie, widzi to, że piłkarzom się chce. Poza tą determinacją i walką też z przyjemnością patrzyło się na grę Pogoni, bo ta gra była ładna, ciekawa, ofensywna. Ja pozwalałem sobie parokrotnie na uwagi co do stabilności składu i to jest też to wyzwanie. Na pewno niektórych osób nie zaspokoimy w oczekiwaniach i żądaniach osób, które definiują się jako dziennikarze amatorzy czy zainteresowani Pogonią, gdzie w jakimś też przypływie krytyki na niektóre nasze wypowiedzi pojawiało się żądanie, że mamy pięćdziesiąt milionów czy może sto euro położyć na stole i w ten czas no, możemy się wypowiadać na jakikolwiek temat. Tak nie jest, bo są też przykłady nie tak daleko od polskich granic, gdzie drużyny są budowane, gdzie mają podobne problemy i w Lidze Mistrzów regularnie występują i też to jest jakiś pomysł na budowanie siły klubu. Umowa, jesteśmy spółką, gdzie Skarb Państwa ma udziały. Grupa Azoty jest w tej chwili firmą, która działa na całym świecie poprzez kupno specjalistycznej firmy Compo Expert, wielkiej firmy niemieckiej, również to, co się dzieje w sponsorowanych przez nas klubach, jest obserwowane i w trakcie rozmów w Niemczech czy z Radą Pracowników mówią i o skoczkach narciarskich, i również o Pogoni, bo śledzą internet. Tym bardziej, że trener ma te korzenie no wielorakie, ale też i w jakimś tam sensie, sensie niemieckie. Z dużym optymizmem, z dużą nadzieją umowa na kolejne dwa lata, żebyśmy mogli premiować, bo to jest celowy zabieg, żebyśmy mogli premiować sukcesy po tym sezonie najbliższym, czyli awans do pucharów, dostania się do fazy pucharowej Ligi Mistrzów i potem te premie wzrastają i spokojnie możemy przejść do kolejnego sezonu. Powiem jeszcze jedno zdanie. Rozmawiamy zawsze W długiej perspektywie i też te rozmowy z trenerem, gdy o swojej przyszłości chciał zdecydować, chciał też znać, jakie stanowisko i jakie będą zachowania potencjalne Grupy Azoty jako głównego sponsora. I tu uspokajaliśmy, bo też śledzi internet i też różne nieodpowiedzialne wypowiedzi analizował. I też my mamy ogromne zaufanie i sądzę, że trener też swoje decyzje w jakiejś może małej czy większej mierze podejmował, patrząc na te relacje, jakie są między głównym sponsorem a klubem. Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że Pogoń jest dumą Pomorza, jest dumą Szczecina. To Grupa Azoty powinna tą przyjemność zostawić władzom municypalnym Szczecina, żeby w pełni sponsorowały Pogoń Szczecin, ale patrząc na przykład z piłkarzy ręcznych, piłkarek ręcznych, to chyba takich zdolności nie ma, tym bardziej, że to już troszkę odejdę daleko od sportu. Miasto ma nawet problemy, żeby proste drogi naprawić, co nas martwi, realizując największą inwestycję w polskim przemyśle chemicznym, Polimery Police. Dowiadujemy się ostatnio, że brakuje nawet na przysłowiowe załatanie dziur w Szczecinie. Nas to martwi, bo gdyby skorzystano z naszej bardzo bogatej oferty na przedłużenie nazwy Azoty Arena, i chciałbym, żeby prezydent Szczecina również pokazał kiedyś, ile dostaje od nowego sponsora i żeby porównać to z ofertą, którą składała Grupa Azoty, to dzisiaj mogę w ciemno zakład przyjmować, że może to, co my przez rok, to przez trzy lata, a może jest jeszcze gorzej. Także to jest kwestia, kwestia spojrzenia optyki świata. My podchodzimy do relacji z Pogonią Szczecin chłodno, biznesowo. To jest ten element, gdzie nie ma miejsca na żadne inne kwestie poboczne, żadnej innej natury. Z drugiej strony jako kibice, bo to mogę chyba w imieniu również pana prezesa Panasa z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, też emocjonalnie jako osoby prywatne, bo nam przyszłość Pogoni leży na sercu. A dzisiaj mam podwójną satysfakcję, bo to jest dwudziestego ósmego czerwca, podpisujemy umowę, syn ma urodziny, to też jakaś forma prezentu. Bardzo dziękuję panom prezesom, dziękuję Pogoni Szczecin, że możemy z tak wiarygodnym partnerem współpracować. No i czekamy wszyscy, tak jak zarząd, właściciele Pogoni, tak i my jako Grupa Azoty, na sukcesy na miarę Pogoni Szczecin.
Proszę Państwa, podpisanie umowy z Grupą Azoty jest e, oczywiście wielkim wydarzeniem w klubie, dlatego że W polskiej rzeczywistości trudno sobie wyobrazić futbol na poziomie profesjonalnym bez wsparcia tak silnego podmiotu. My mamy to szczęście pośród klubów Ekstraklasy, że Grupa Azoty zdecydowała się współpracować z nami. Ta, ta praca rzeczywiście to już jest któraś kolejna umowa i z mojego punktu widzenia, czy z naszego punktu widzenia ona tylko jakby się pogłębia i wygląda coraz lepiej. Rzeczywiście ja tu chciałbym podziękować panie prezesie za te słowa, które pan powiedział, bo szczególnie sobie cenię możliwość tą, że w sprawach takich, których no musi zawsze dochodzić w relacjach między partnerami do, do jakichś pytań czy spraw, które trzeba wyjaśnić, mamy bezpośredni kontakt i załatwiamy to często w pięć minut, bo, bo po prostu mamy do siebie zaufanie. To jest, bez tego zaufania myślę, że ta współpraca by nie była możliwa. Ta umowa jest z oczywistych powodów najważniejszą umową w klubie, bo daje nam solidny fundament do tego, żeby klub stabilnie się rozwijał. Proszę pamiętać, że Pogoń Szczecin to nie tylko pierwszy zespół, ale to cała plejada, że tak powiem, różnego rodzaju drużyn, od, zaczynając od rezerw, poprzez drużyny grające w Centralnej Lidze Juniorów, poprzez akademie, które również są finansowane przez Pogoń, a pośrednio w ten sposób poprzez, poprzez grupę Azoty i mamy dzięki temu możemy rozwijać, zapraszać do, do szkolenia mnóstwo młodzieży, dzieci. W tych akademiach jest w tej chwili około tysiąca dzieci. To, to, to są rzeczy, które teoretycznie jako klub taki profesjonalny czysto nie musielibyśmy robić, ale uważamy, że to jest bardzo istotną rzeczą, by również jakby tą misję społeczną klub w ten sposób realizował. Wiem, że to się spotyka z całkowitą tutaj akceptacją po stronie grupy, bo to też taki zakład, który, czy tak, taki, taki koncert, który, któremu zależy na, na rozwoju polskiej młodzieży, niekoniecznie tylko siedzącej przy komputerze czy przy telefonie, ale, ale po prostu rozwijającej te, te takie pozytywne cechy, które, które pozwalają się rozwijać poprzez udział w takiej dyscyplinie, jaką jest piłka nożna. Ja nie chciałbym zabierać zbyt wiele czasu, powiem więc tylko tyle, bo pan prezes roztacza tutaj przed nami cudowne <laughs> perspektywy. My jesteśmy oczywiście, patrząc od środka z klubu, cierpliwsi, bo oczywiście marzymy o tym samym, tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Marzenia mamy dokładnie takie same. Wiemy, że jest to trudna droga, ale Ten klub jest zbudowany i ta pierwsza drużyna jest zbudowana po to, by te sukcesy osiągnąć. Nie jesteśmy w stanie zadeklarować jednoznacznie, czy stanie się to teraz, czy za rok, tak? Czy, czy i strasznie się cieszę z tego, że ta umowa jest właśnie nie na tą krótką perspektywę, ale na długą perspektywę. No dwa lata to już jest powód do, do takiego pewnego spokoju i, i, i że, że ten fundament będzie trwały. I ja wierzę, że dalej będziemy oczywiście w ten sam sposób pracowali, a drużyna będzie na coraz wyższym poziomie, że problem dyskutowania, czy się znajdziemy w ósemce, czy nie, w ogóle nie będzie istniał, że to jakby powinno wynikać tylko z tego, że, że te wszystkie zmiany, które się dokonują w drużynie, w konsekwencji prowadzą do coraz, czy będą prowadziły do coraz wyższego poziomu. One byłyby w dużym stopniu niemożliwe, gdybyśmy tej współpracy nie mieli, to bardzo chcę silnie podkreślić. Jeszcze o jednym chyba warto powiedzieć, panie prezesie, o tym, że również na takiej płaszczyźnie współpracy klubu z zakładami chemicznymi to wygląda coraz lepiej. My jako klub staramy się we wszelkiego rodzaju imprezach związanych z zakładami chemicznymi brać taki aktywny udział, pokazując, że no jesteśmy częścią tej społeczności, pokazać pracownikom, chcemy pokazać pracownikom, że również dostrzegamy to, jak ważna jest ich praca i że dzięki ich pracy często my możemy jakieś tam bardzo pozytywne owoce tego, tego zbierać i no chociaż w ten sposób próbujemy się odwdzięczać. Ale oczywiście też pamiętamy, że Pogoń, będąc drużyną ekstraklasową, może jeszcze dzisiaj nie, nie w tym sezonie, na początku tego sezonu nie grającą w europejskich pucharach, ale myślącą o tym, marzącą o tym, jest naprawdę dobrym źródłem do promocji grupy i jestem głęboko przekonany, że te zainwestowane, bo to są de facto zainwestowane pieniądze, w końcu przy, przy, przyniosą te owoce w postaci tego, że zaczniemy być widoczni na boiskach Europy i wtedy, wtedy no jakby ta grupa Azoty też będzie bardzo, bardzo mocno widoczna. Tutaj ewidentnie ta promocja poprzez sport, jeśli patrzymy na wyliczenia bardzo profesjonalnych podmiotów, które obliczają tak zwany ekwiwalent reklamowy, pokazuje, że jest wyjątkowo efektywna, stąd ja wiem, że również te decyzje dotyczące narciarzy, na przykład skoczków, prawda, narciarskich, bo, bo tam ta efektywność jest równie, równie wysoka. Cieszę się również z tego, że ta decyzja Grupy Azoty dla mnie, jako człowieka, który jest od dawna związany z biznesem, no jest bardzo racjonalna, że środki, które w grupie są wypracowywane i przeznaczane na promocję poprzez sport, nie są dzielone na dwadzieścia różnych podmiotów, tylko lokowane w dwóch, trzech, które się wybrało do tego, żeby, żeby jak najlepiej ta promocja wyglądała. My będziemy, pamiętamy o tym, panie prezesie, będziemy się starali, żeby one rzeczywiście efektywnie były wykorzystane. To, to bardzo chciałem podkreślić. I na koniec zupełnie powiem, że będziecie państwo dzisiaj świadkiem podpisania umowy po raz pierwszy.
Dlatego, że zawsze do tej pory takie konferencje odbywały się już wtedy, kiedy podpisaliśmy umowę, i, a my dzisiaj <laughs> mamy umowy przygotowane i je naprawdę podpiszemy. To nie będzie tylko trzymanie długopisu do zdjęć, ale podpiszemy te umowy i z tego też się bardzo cieszę, bo te negocjacje, które prowadziliśmy, a właściwie nawet nie negocjacje, ale rozmowa o tym, jaką, jak ta umowa ma być skonstruowana, żeby pozytywnie wpływała na obie strony, tak? Trwały, trwała może długo, ale była bardzo efektywna i dlatego kończymy ją dzisiaj dwudziestego ósmego czerwca i wszystkiego najlepszego dla syna.
I też chciałbym jeszcze o jednej kwestii powiedzieć. Grupa Azoty jest wielką grupą, przeszło szesnaście tysięcy osób zatrudnionych, pięćdziesiąt parę firm, jak dodamy jeszcze te firmy w grupie Compo Expert, to możemy mówić prawie o osiemdziesięciu na świecie. Też kiedyś decyzja zapadła o angażowaniu się w sport ten rzeczywiście zawodowy na najwyższym poziomie, bo takie cele były stawiane. My zweryfikowaliśmy też nasze pewne zamierzenia co do inwestowania w określone drużyny. Ekstraklasa jest bardzo bogata. Wisła Kraków, która jest z Małopolski, no, siedziba grupy w Tarnowie, też te oczekiwania były. Gdzieś nam się pojawiła, nie przybłąkała, pojawiła Odra Opole. Zakończyliśmy teraz końcem czerwca współpracę, porządkujemy ten obszar i w piłce nożnej jest jedna drużyna, którą będziemy wspierali i to jest Pogoń Szczecin, żadna inna. Również te działania porządkujemy i ta umowa zawiera zapis umożliwiający cesję tej umowy na inny podmiot. W tej chwili partnerem jest Grupa Azoty, Zakłady Chemiczne Police S A. Natomiast przewidujemy i też jest reprezentacja Departamentu Korporacyjnego z Tarnowa i też nad tą umową się departament pochylał zarządzania i komunikacji, bo chcemy te główne nasze kluby z piłki nożnej Pogoń Szczecin, siatkarki Chemika Police, Zaksa Kędzierzyn, piłkarze ręczni z Puław, Azoty Puławy, żużlowcy Unii Tarnów i Skoczkowie centralnie jako centralne sponsorowanie i stroną będzie Grupa Azoty z siedzibą w Tarnowie. I też na koszulkach już nie ma rozgraniczenia, jest Grupa Azoty i piłkarze Pogoni reklamują i to dobre przesłanie świat niosą w koszulkach z napisem Grupa Azoty. Także to jest też ten element, który zmieniamy. Mam nadzieję, że zmienimy. Podpisanie tej umowy, patrząc na procedury, które obowiązują takie podmioty publiczne jak Grupa Azoty, nie jest sprawą prostą. To nie jest kwestia tylko uzgodnienia między zarządami. Konieczne było podjęcie uchwał organów, czyli zarządu, jak również Rady Nadzorczej i też podziękowania dla członków Rady Nadzorczej Grupy Azoty Zakładów Chemicznych Police S A, którzy w trybie pilnym i szybkim decyzję podjęli, co nam w tym tygodniu, co nam dzisiaj umożliwia podpisanie tej umowy.
Cóż ja mogę tutaj Państwu więcej dodać? Zostało już tyle powiedziane. Ja jestem, tak jak Pan Prezes zauważył, to jest dla dobra Pogoni, Grupy Azoty. Ja myślę wszystkich kibiców, którzy kochają tą piłkę nożną i Pogoń Szczecin. Nie ma chyba lepszego klubu w Szczecinie niż Pogoń Szczecin, z którą my moglibyśmy w Polsce.
W Polsce, tak, tak.
Znaczy ja mówię, nasz rynek jest najlepszy. Także cieszę się z tego, że możemy współpracować i działać dla dobra tego klubu. Dziękuję bardzo.
Cóż ja mogę powiedzieć, ta działka, za którą odpowiadam, czyli finanse, w ten sposób są wzmocnione, ustabilizowane i mniej nerwów na co dzień, zarówno w relacjach z podwykonawcami, z piłkarzami. No tylko się cieszyć.
Dla nas, tak?
No, dziękuję ślicznie.
Panie prezesie, gratuluję i samych sukcesów.
Proszę bardzo. Wzajemnie tego tak, dziękuję bardzo.
Tak.
Dziękuję bardzo, będziemy działali nad, żeby tak się zdarzyło.
Panie prezesie, gratuluję i cieszę się, że możemy dalej współpracować.
Dziękuję bardzo.